To ja jednak wolę Instagrama, bo tak nie wywala jak dzisiaj. O, witam dwie osoby już. W sensie już miałem dwa live'y i wywaliło mnie, bo a to włączyłem TikToka mojego, a to zrobiłem takie, pokazałem wam TikToka, więc fajne live'y są na YouTube, bo lepszy ekran i wszystko, czat. No i to jest to, że za bardzo wywala. Obecnie jestem w szpitalu i chciałbym powiedzieć, że o, dobra, nudy, nie? Oj. Ale rzeczywiście. Nie ma nikogo? No dobra, no trudno. O, dobrze. Witam serdecznie na moim live'ie, który... Kurde, to mi przeszkadza. O, właśnie, teraz mi przeszkadza. No niestety, no, live bym wolał robić z domu, ale niestety, no, w szpitalu robię. No i dlatego Was zapraszam do zadawania pytań wszelkiej kategorii. Ja odpowiem na Wasze pytania. Chociaż sobie pogadamy, nie będę się nudził w szpitalu. Jak piję. Swędzi. Swędzi mnie po...
Mam nadzieję, że nie będzie mi krew lecieć, bo ostatnio jak byłem w szpitalu, to był 2014 rok, facet tak mi podkręcił tlen, że mi krew leciała z nosa. Ale dobra, dość o tym, więc oceniam wasze TikToki i zapraszam do oglądania. O, jak zwykle. Jak zwykle, dobra. O co napierala? Co mnie słychać? Obecnie jestem w szpitalu i czekam na pytania, w których mogę odpowiadać. I by było bardzo fajnie, jakbyście zadawali te pytania, bo chcę dzisiaj wam trochę poodpowiadać. Nie wiem, czy będzie odcinek na YouTubie, chyba że dzisiaj się wezmę do montowania, to może jak przyjadę do domu szybko, to zmontuję na YouTubie, dodam subskrypcję, no to wtedy jak szybko buforuję. Oczywiście no moje odcinki. O, siema, Bartek Głowacki. Jestem w szpitalu, bo miałem. Ja pierdzielę, te dzieciaki już mnie dobijają, nie? Dzwoni do mnie, kurde. Ach. Dobra, wyciszę ten telefon, bo jak zrobiłem tę reakcję na Facebooku, to... A dobra, nie będę dzwonił teraz, bo nie mam czasu. Jak zrobiłem reakcję na Facebooku, to ciągle wiadomości dostaję, nie? Jeszcze muszę zadzwonić do jednej osoby, żeby się nie martwiła. I także będziemy działać dalej. Moje odcinki zawsze są w poniedziałek. Różnych godzinach. Zawsze robię, bo chcę zrobić te premiery zawsze. No, nieraz jest o godzinie 12, raczej 18, ale zawsze robię na tą 20, bo wtedy jest fajny klimat. Ja już mam czas, żeby z wami opowiadać, odpowiadać na wasze pytania, więc zapraszam na moje następne odcinki.
A ten live był taki testowy, żeby zrobić takie rzeczy jak testy. O, dobrze, że Rusek jesteś. Elo, byczku, elo, elo. Także zadawajcie mi pytania. Już sprawdziłem twojego TT i bardzo, no, filmy są fajne, nie? Ja pierdzielę. Cholerne. No, filmy są fajne i ocena twojego konta na TikToku jest 8 na 10. Zedus, pozdrawiam. Dobrze, Zedus, Zedus, dobrze. Dlaczego wylądowałem w szpitalu? Miałem duszność i gorączkę. I chyba to jest raczej zapalenie płuc i tyle. Jest niestabilne, zaczekaj. Co jest niestabilne? Oni mają jakiś problem, nie? O, jesteśmy nadal, dobrze. Ja pierdzielę. W prowadzeniu live'a to przeszkadza, jak nie wiem. Już bym wolał mieć maskę. Ale tak się mówi, nie? Lepiej się czujesz? No, dali mi coś tam na wzmocnienie i się lepiej czuję. Rozmawiam z wami, bo tak to leżałem. Więc no, dali coś takiego dobrego w kroplówkę, nie? Zimno mi było, nie? Byłem słaby, ale teraz mogę z wami gadać. Rozmawiamy sobie na live'ie i troszkę tak lepiej się czuję. I chciałbym... O Jezu. Przepraszam na chwilę. No co jest? Prowadzę live'a na YouTubie. 37. No, dostałem. Tak. I dostałem na wzmocnienie, nie? Kroplówkę. Kroplówkę dostałem na wzmocnienie. I teraz siedzę i prowadzę live'a i piję kawę z ekspresu.
To się nie denerwuj, Jezu, to się denerwuj. Aha, i za dużo rzeczy daliście. Za dużo rzeczy mi daliście. Do jedzenia. Do jedzenia. No nie, już jem, no. Ale powiem mama ci tak, że ja nie jestem zwyczajony o 12 obiad jeść. Nie. A ja nie wiem, waliłem jakieś mięso, ziemniaki, marchew. Co? O 12? Ale to za wcześnie na obiad. Ale mama, to za szybko na jedzenie. Dostałem kroplówkę na wzmocnienie, wstałem no i zjadłem. No i co? I nic. Co ja się za kawę piję i prowadzę live'a. Był. Dobra, cześć, nie mam czasu. Nie, bo Mariusz dzisiaj będzie dzwonił jeszcze. Mariusz dzwonił. Tak, bo matka dzwoniła do niego. A co tam właśnie zapomnieć? Ale ma, przestań. Przestań mi. O, nie, na pewno nie. Kurwa, i wkurwiać potrafię, nie? Przyznaj opsy, to dam ci suba. Spam, ale słuchajcie, niedługo będzie, za tydzień będzie live na TikToku i możecie sobie zrobić zarobić na tym, na obserwację, więc proszę sobie zorganizować czas. Wszystko będzie na TikToku objaśnione, kiedy live. Także zapraszam na live'a w przyszłym tygodniu na TikToku. Ale teraz zajmijmy się. Dziękuję Ci, że dałeś mi suba. Dla niedoinformowanych osób obserwacja jest za koncert na TikToku, czyli za gift. Ale jeżeli ktoś zrobi giftów 500, no to może dostać obserwację.
Siema, siema, siema. No tak, wstawię, wstawię. A czemu mam nie wstawiać? Aha, już muszę do tego zadzwonić. Oczywiście, że wstawię, bo nie mam innych wyborów. Mnie nikt nie nominował oficjalnie, tylko tam jakiś dzieciak napisał mi, że napisał wiadomość, że mnie nominuje. Także ja i tak nie mam teraz sposobności nagrać tego. O, tekst muszę wymyślić dobrze i nie nagram tego, ale może kiedyś. Jakiś dzieciak mnie nominował, no i, ale tak prywatnie, nie? Nie osobiście, więc nie nagrałem tego, bo no, szanujmy się, trzeba się szanować całkowicie. Ja nie jestem takim, żeby... O, to dobrze. To nagraj. Bardzo się cieszę, może przyjdę, może wpadnę na twoje konto i posłucham. W Toruniu, w Zakaźnym. Ja pierdzielę. Dobra. Ojej, no to zadawajcie pytania i chciałbym wam trochę poodpowiadać na te pytania, bo mam czasu dużo. Chyba że przyjdzie kroplówka, no to będę musiał wyłączyć. W Poznaniu byłem kilka lat temu i to byłem u cioci. Tak. Bardziej przeszkadza niż daje. No oczywiście daje, no. Daje, daje, ale przeszkadza. Cholernie przeszkadza.
No, co się stało? No po prostu jakaś infekcja duszności i tyle. A co wy powiecie mi na temat naszej polityki krajowej? Bo nie jestem na TikToku, a TikTok jest wolną strefą polityki. Oczywiście, że byłem u Barbera. Kiedy to było? W poniedziałek. Poniedziałek. O nie, ja nie mam niewydolności nerek. Z nerkami mówię wszystko spoko. Wiem. Choroba nerek to jest ciężka choroba, bo dializy, nie? Ja muszę i tak bym musiał iść. O, dobra. No trudno, że ma, no. Podziwiam, ale nie współczuję, bo współczucie to słaba cecha umysłu. Bo trzeba podziwiać i szanować takich ludzi, którzy mają takie choroby. No, tam grubo się dzieje, nie? Pielęgniarki, kurde, grubo jadą. Moje ulubione jedzenie? O Jezu, trochę, to już wiesz, wszystko jem, także nie ma problemu, nie? Ale bym chciał rzucić. No, także no. O, kamerzysta puścił film. Kamerzysta puścił film. Ty tak możesz. No mogę, mogę, przecież to jest tylko ten.
Chłopie, niestety, ale moja nerka, mam nerki zdrowe, ale niestety mam choroby współistniejące i nie mogę być dawcą. Także wiesz. A w McDonaldzie wszystko lubię. Tylko były jakieś inne frytki, to coś dziwnie smakowało. Pozdrowić go mogę. Pozdrawiam Franka. No i co jeszcze mogę ja wam powiedzieć? On postarał zmysł. Don Juan coś wyrabia. Inaczej Juan Wielki. O, Drwala. O, ten Drwala lubię. O. Burger Drwala. A co ja najbardziej lubię? No, cheeseburgery. No oczywiście, że lubię kamerzystę. No, kamerzysta jest spoko, nie? We wrześniu nadejdzie premiera. Ja już kupiłem płytę, tylko czekam na przesyłkę. Na podjeździe nowy Bentley. Także też kupiłeś płytę, dobrze. Noszę maskę kamerzysty. Teraz to jest niemożliwe, ale ogólnie noszę, bo no, lubię tą maskę i zamówię sobie następną z nowej kolekcji tą maskę. Także mamy. O, szkoda gadać. A kto to? To jest? A to miałem. Nie wiem, co wyszło, bo jeszcze nie przyszło. Hipster. Także czekam. Teraz piję kawę.
Don Juan Wielki. Dzięki wzajemnie. I teraz jeszcze macie jakieś pytania? Czy macie jeszcze jakieś pytania? Dobrze, nie macie pytań, więc ja kończę tego live'a, bo mam jeszcze parę spraw do zrobienia. Malczyński. Nie, nie lubię Malczyński. Aha, dobra, to ja kończę ten live i zapraszam na mojego TikToka. Oczywiście, jeżeli spodobał Wam się mój kanał, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Z dzwoneczkiem nie będę pokazywał, bo tu tego nie ma. Ale pod każdym filmikiem lub pod banerem moim jest subskrypcja, więc zapraszam do subskrypcji mojego kanału, co jeszcze z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnego mojego odcinka. I zapraszam ponownie, może nie wiem, jutro live będzie, tego nie wiem. Także na razie, narkoza, łobuzy i serdecznie pozdrawiam.